Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na test ekscytujących nowości, o których bardzo głośno ostatnio w internecie. Także dzisiaj razem z Wami przetestuję m.in. mydełko do brwi z Anastazji, jak również nowy rozświetlacz, też z Anastazji. Zobaczymy, jak działa podkład w pudrze z Fenty Beauty oraz nowa maskara z Benefitu, która jest podobno magnetyczna. Jeżeli jesteście ciekawi, jak sprawdzi się u mnie ta mieszanka, możliwe, że wybuchowa, to koniecznie ze mną zostańcie, zaczynamy. Ok, kochani, podpinam sobie włosy. Jeśli chodzi o moją twarz, to jest ona jedynie stonizowana. Wcześniej oczywiście porządnie umyta. Nałożyłam tonik i czas teraz na pielęgnację i to nie byle jaką. Nie wiem, czy oglądaliście moich ulubieńców pielęgnacyjnych 2020 roku, ale tam już Wam o tej marce wspominałam. Odkryłam ją dosyć przypadkowo, ponieważ dostałam ich serum w jednej z paczek PR-owych od którejś z drogerii. I ono sobie tak leżało, leżało i czekało na swoją kolej i wreszcie pewnego razu je przetestowałam i się zakochałam. Jest to serum przeciwzmarszczkowe, odżywcze, nawilżające. Czegoś takiego to jeszcze naprawdę nie używałam, a już tych różnych specyfików na mojej twarzy było naprawdę bardzo wiele. I mam tutaj na myśli markę Sensum Mare, która chyba widziała tamten film, bo po pewnym czasie odezwali się do mnie z zapytaniem, czy nie chciałabym przetestować więcej ich kosmetyków. Zgodziłam się. Dostałam też dla Was kod rabatowy, także teraz na hasło ADA macie minus 15% rabatu na zakupy na ich stronie. I dzisiaj właśnie poużywamy sobie tych kosmetyków, bo jest czego, naprawdę, uwierzcie mi. Jeśli chodzi o serum, które tak bardzo kocham, to jest to serum Algorich, czyli zaawansowane serum rewitalizujące i przeciwzmarszczkowe. Ono działa po prostu jak eliksir nawilżający, przeciwzmarszczkowy i odżywczy. Bardzo bogate serum, którego nie trzeba wiele na twarzy, a które robi olbrzymią różnicę. Zresztą Wy też mi bardzo często piszecie o tym, że zakochaliście się w tym produkcie, nawet jeszcze przede mną. Także przesyłam tę wiadomość dalej. Część z Was już tę markę zna, ja dopiero niedawno poznałam, ale jestem absolutnie zakochana, kocham to serum i musicie go spróbować, w szczególności jeżeli poszukujecie takiego bardzo silnego odżywienia cery. Nałożyłam sobie to serum, zobaczcie, jak cera pięknie się błyszczy po nim. Jeśli chodzi o to, jaką ja mam wersję, to ja mam wersję do cery suchej. Jest, z tego co czytałam, również wersja do cery tłustej. I przejdę dalej, bo muszę Wam pokazać krem pod oczy. To też jest, słuchajcie, gagatek godny polecenia. Tak skoncentrowanego kremu pod oczy to jeszcze nie miałam. Jest bardzo wydajne, świetnie nawilżające, super na wieczór, ale też świetnie sprawdza się pod makijaż. I to jest Sensum Mare Algoeye Advanced and Rich Eye Cream, czyli zaawansowany krem pod oczy. Bardzo bogaty, niewielka jego ilość, tak naprawdę to jest niecała pompeczka. Wystarczy, żeby nałożyć ten krem i pod oczy, i na powieki, także teraz to sobie zrobię. Delikatnie wklepię go tutaj pod oczami, nałożę na powieki.
Szkoda, że nie możecie dotknąć tej konsystencji, poczuć jej pod oczami, bo naprawdę, jeżeli macie cerę wymagającą, a w szczególności skórę pod oczami i na powiekach, albo po prostu dojrzałą, to to będzie dla Was strzał po prostu w dziesiątkę. Ten krem zdecydowanie mogę powiedzieć z czystym sumieniem wskoczył na podium, jeśli chodzi o moje ulubione kremy pod oczy. Także serdecznie Wam polecam, zresztą widać, że używam i to regularnie, bo już tutaj ta pompeczka podchodzi do góry. A jeśli chodzi o trzeci produkt, to jest to również krem z serii Algorich Advanced Anti-Age Cream. Ja, tak jak wiecie, jestem ogromną fanką produktów przeciwzmarszczkowych. Uważam, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Oczywiście tego typu kremy, produkty sprawdzą się świetnie osobom z cerą dojrzałą, ale uważam, że dwudziestolatki <laughs> również mogą z takich produktów korzystać, w szczególności jeżeli mają cerę wymagającą, jeżeli potrzebują dogłębnego nawilżenia, to będzie to strzał w dziesiątkę, ponieważ tego typu produkty są zwykle naładowane, napakowane dobroczynnymi składnikami. Pielęgnacja nałożona i co prawda mam ten podkład w pudrze z Fenty Beauty, ale tak sobie pomyślałam teraz, że kurczę, muszę wcześniej nałożyć korektor, bo przecież na ten pudrowy podkład już korektora nie nałożę. Więc teraz jest chyba najwyższa pora, żeby nałożyć korektor i użyję czegoś sprawdzonego. Będzie to korektor Tarte Shape Tape w kolorze 20 Belight. I żeby było sprawiedliwie, to nałożę cienką warstwę tylko w miejscach, które tego wymagają. Także właśnie poprzykrywam sobie jakieś przebarwienia na mojej twarzy w tym momencie. Nałożę też tutaj w skrzydełkach nosa, które są zaczerwienione. Ok, kochani, korektor cienką warstwą, tak jak widzieliście, został przeze mnie zaaplikowany i przechodzimy do podkładu Fenty Beauty. Ja mam go w kolorze 120 Pro Filtr Soft Matte Powder Foundation. Nie wzięłam setki, dlatego że setka już była bardzo, bardzo jaśniutka, więc no, ja jestem jasna, ale też nie aż tak do przesady. Także no, takie bardzo jasne podkłady mnie jeszcze bardziej wybielają i też się nie zgrywają z kolorem mojej szyi i reszty ciała. Także musiałam postawić na 120. 120, z tego co pamiętam, jest z oznaczeniem N, czyli neutral. Także spróbujmy, słuchajcie, zaaplikować ten podkład tutaj tą gąbeczką dołączoną do opakowania. No i zobaczymy, co się zadzieje. Ja, słuchajcie, gadałam ze swoją widzką ostatnio na Instagramie o tym podkładzie, że sobie kupiła i że bardzo go sobie chwali. I sprzedała mi kilka protipów, jeśli chodzi o aplikację. Jeżeli mnie oglądasz, kochana, to serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję za przemiłą konwersację. I powiedziała mi, że ten podkład trochę nie toleruje później innych produktów sypkich, bronzerów, rozświetlaczy różu, bo po prostu trochę sucho na twarzy wygląda i nie chcą się te produkty do niej przyklejać, więc radziła mi spryskać twarz mgiełką po aplikacji, żeby znowu odzyskać tę przyczepność, ale generalnie była bardzo z tego podkładu zadowolona i z jego trwałości i z trzymania matu, także zachęciła mnie, słuchajcie, tym bardziej do tych testów. Jeśli chodzi o kolor, to powiem Wam, że chyba trafiłam.
O dziwo, bo u mnie to różnie bywa, szczególnie w tych światłach, czy to seforowskich, czy to drogeryjnych. Ciężko jest tak, wiecie, trafić. Ale chyba się udało. Trochę trzeba, słuchajcie, uważać, bo lubi się tak przykleić w jednym miejscu, jeżeli się zagadacie na przykład do kamery, więc nie gadajcie do kamery, jeżeli będziecie aplikować ten podkład, bo trzeba go, słuchajcie, na bieżąco kontrolować, bo potrafi się mocniej przykleić w jednym miejscu, ale opanowałam sytuację. Co do krycia, to powiedziałabym, że jest średnie. Trochę mnie tutaj wkurza ten sposób aplikacji, bo jest strasznie powolny, mam wrażenie. Jeżeli nie sprawdzi mi się ten produkt jako podkład, to pewnie będę po prostu budować nim krycie już na podkładzie. Przypudruję nim też strefę pod okiem. No na razie wygląda dosyć ładnie, ale też jednocześnie sucho. Więc to nie jest wykończenie podkładu, jakie lubię najbardziej na świecie. I też mam wrażenie, że trochę w niektórych miejscach nierównomiernie się przyczepił. Ok, kochani, i tak prezentuje się jedna warstwa tego podkładu, ja już nie będę więcej dokładać. Co do koloru, świetnie się tutaj zgrał z resztą mojego ciała. Jeśli chodzi o tutaj wygląd tego podkładu, to na razie ma wykończenie matowe, takie nawet dosyć suchawe, ale ostatecznie dosyć gładko na tej mojej twarzy wygląda. Także teraz spryskam go jakąś mgiełką, może nie od razu utrwalającą, tylko po prostu taką mgiełką Mario Badescu Facial Spray. To jest Rose Water, czyli to nie utrwala, tylko po prostu zmiękczy mi ten podkład. Także czas już wykonturować twarz. Użyję paletki do konturowania z Shein, to jest Sheglam, moje ostatnie odkrycie, serdecznie polecam. Użyję chłodnego pudru z tej paletki i zacznę konturować sobie twarz. Zrobię to razem z Wami. W pierwszej chwili chciałam poza kamerą, ale no po prostu chcę zobaczyć, jak ten podkład zareaguje na bronzer i czy będzie go tutaj ładnie przyjmował. Na razie niby jest ok, ale widzę, że trochę inaczej sobie radzi ten bronzer na takim suchym podkładzie pudrowym. Trochę mam wrażenie, że powstają smugi, których nie mogę do końca rozetrzeć. Ten transfer nie jest taki intuicyjny, jak w przypadku przyklejania się bronzera do podkładu tradycyjnego, przypudrowanego. Ok, kochani, twarz wykonturowana. Jeśli chodzi o róż, to myślę, że użyję różu Ingrid, ponieważ jest raczej matowy, taki satynowy. To jest Candy Boom, jeden z moich ulubionych różów do policzków. Także od razu niewielką ilość zaaplikuję sobie tutaj na moje policzki, nie czekając na nic. I przejdę, słuchajcie, zaraz do tego rozświetlacza z Anastazji, którego jestem <laughs> bardzo ciekawa. Zobaczymy, o co tyle hałasu, bo słyszałam o nim zarówno pozytywne, jak i negatywne opinie. Jeśli chodzi o to, jak nazywa się ten rozświetlacz, to jest to Anastasia Iced Out Highlighter. Prezentuje się bezbłędnie. Wygląda naprawdę fenomenalnie. W opakowaniu tutaj w środku również. No jest przecudowny, design jest rewelacyjny. No ale nie o design tutaj chodzi, tylko o efekt, jaki daje na twarzy. Także jeszcze teraz dla bezpieczeństwa spryskam sobie delikatnie twarz mgiełką.
Żeby mieć pewność, że ten rozświetlacz będzie się przylepiał do tego podkładu. I nakładamy! Ojej, jaki on jest mocno złoty. Bardzo złoty, bardzo. Najbardziej złoty rozświetlacz chyba w mojej kolekcji. O rety, aż takiego złota to się nie spodziewałam, bo w opakowaniu aż tak to nie wygląda. On jest bardziej złoty niż taki perłowo jasny. Czy to pasuje do jasnych karnacji? Nie jestem o tym przekonana. No zobaczcie, po prostu jakbym nałożyła żółty cień na szczyt kości jarzmowej. Żółty, taki wiecie, metaliczny. Jedno jest pewne, takiego rozświetlacza nie mam w swojej kolekcji, ale czy ja go lubię? To mam pewne wątpliwości, czy my się polubimy. Okej, kochani, aż tutaj musiałam Was zbliżyć do siebie bardziej. Powiem Wam, że ten rozświetlacz, o ile bardzo spektakularnie wygląda w opakowaniu, o tyle na policzku nie robi aż takiego wrażenia. Pierwsze co widać i właściwie jedyne to ta złota poświata. Jeśli chodzi o jego wykończenie, to jest raczej perłowe, niezbyt spektakularne, szczerze Wam przyznam. I dodatkowo mam wrażenie, że kiedy patrzę na wprost, czyli wtedy, kiedy to światło się nie odbija, to pozostawia mi taką siną poświatę. Czyli on wygląda chłodno, bardzo zielonkawo wręcz, w momencie, kiedy nie odbija światła. Kiedy to światło odbija, robi się bardzo, bardzo złoty, aż tak kurczę gryząco złoty z moją karnacją. I troszkę mnie to boli, przyznam Wam szczerze, trochę mnie to boli. No ale moi drodzy, nie ma też co tak rozpaczać, przechodzimy dalej. Przetestuję teraz Anastasia Brow Freeze, czyli takie mydełko do brwi z Anastazji. Bardzo możliwe, że jest to droższy zamiennik, wiem, głupio to brzmi, ale tego mydełka Lashbrow. Lashbrow było pierwsze, dlatego mówię, że to jest droższy zamiennik. Nabiorę na czesadełko i rozprowadzę trochę na grzbiecie dłoni i przejdę do aplikacji na brwi. No działa bardzo podobnie do Lashbrow i trochę większą kontrolę mam nad tymi włoskami. Ma tendencję do lekkiego grudkowania się na brwiach, tak jak Lashbrow. No nie jest to coś, czego bym wcześniej nie poznała. I coś, co zrobiłoby na mnie efekt jakiś oszałamiająco piorunujący. Gdybym nie wiedziała, że używam Anastazji, to po prostu śmiało powiedziałabym, że to jest mydło Lashbrow i tyle. Ok, moi drodzy, teraz czas na wypełnienie brwi i użyję szarego cienia z paletki Sultry. To jest mój ostatnio wypełniacz brwi. <laughs> Jedyny kolor, który w kamerze później nie wygląda rudo. I używam tutaj odcienia Slate, jeżeli ktoś byłby ciekawy, bo na przykład ma tę paletkę, czyli tego najbardziej szarego. To jest szary, szary. To nie jest brązowy złamany szarością, tylko po prostu szary. No powiem Wam, że niestety mam wrażenie, że aż tak fajnie ten produkt z Anastazji nie utrwala tych brwi, bo kiedy tylko zastyga, to mam wrażenie, że te brwi są coraz bardziej plastyczne i ruszają się. Tutaj z tej strony w ogóle musiałam dołożyć produktu, bo już zaczęły się wyginać na wszystkie strony. Tutaj w ogóle nie są takie fajnie przytwierdzone, więc nie wiem, musiała chyba dociskać się tutaj do skóry, żeby się utrzymały. Widziałam, że tak robią dziewczyny na filmach. No ale no, to nie jest też taki produkt rewelacyjnie trzymający włoski, jak się tego spodziewałam, przynajmniej na pierwsze wrażenie, ale może muszę znaleźć na to swój sposób, tak też może być. No powiem Wam, że brwi są ok, ale też nie jestem jakaś, wiecie, oszołomiona. W każdym razie przechodzimy dalej, na powiekach mam już bazę i przetestujemy taką słodką nowość z Too Faced, to jest Let's Play, paletka bardzo słodka, bardzo cukierkowa i bardzo mi się spodobała, także dzisiaj pójdziemy w taki cukierkowy nieco klimat i użyję beżu z tej paletki, który ma taki, jak widzicie, różowy ton. Jestem ciekawa, jak z jakością tych cieni, bo jeśli chodzi o te maleństwa, to jeszcze nigdy żadnej tego typu małej paletki z Too Faced nie testowałam. Bardzo wyraźny różowy ton. Nawet nie wiem, czy nie za różowy, jak na moje preferencje, nawet jak na moje, <laughs> słuchajcie. Następnie używam tego różowego cienia. O, jaki skubany ładny, nasycony, cukierkowy. No nie wiem, czy mam coś takiego w swojej kolekcji. Bardzo unikatowy odcień różu. Taki truskawkowo-malinowy. Wow, bardzo fajny kolor. Następnie wewnętrzną część mojego załamania wycieniuję tym nieco cieplejszym brzoskwiniowym cieniem. Też jest przepiękny. Ojej, chyba się polubimy z tą paletką. Zobaczymy jak błyski, ale to jest totalnie mój style. Dolną powiekę również potraktuję tym różowym cieniem. A wewnątrz nakładam ten brzoskwiniowo-pomarańczowy. Przechodzę teraz do NYX Glitter Primera, wklepuję trochę w przestrzeń ruchomej powieki i przejdziemy do błysku. I chyba użyję złota z tej paletki, bo tutaj w wewnętrznym kąciku najbardziej chyba będzie mi pasowało. I mam tu na myśli ten cień. Jeszcze zewnętrzny kącik potraktuję najciemniejszym cieniem z paletki. Na dolną powiekę nałożę sobie odrobinę NYX Glitter Primera i nałożę mieszankę dwóch blasków, tak jak zresztą widzicie na moim drugim oku już to zrobiłam. I użyję tutaj tego różowego błysku, a później dołożę odrobinę w wewnętrznym kąciku tego jasnego z różową poświatą. Jeśli chodzi o ten błysk, no to on trochę znosi mi tutaj ten pomarańczowo-brzoskwiniowy cień i go ochładza. I dokładam tego najjaśniejszego. Wzmocnię trochę teraz tutaj cieniowanie matami, bo się troszkę wytarło przez te błyski. Ok, kochani, i pora wytuszować rzęsy nowością z Benefitu, czyli They're Real Magnet. Jest to podobno tusz magnetyczny, bardzo ostatnio popularny w internecie i <laughs> jestem ciekawa, czy faktycznie jest tego wart. I na pierwszy rzut oka bardzo podoba mi się jego silikonowa szczoteczka. Jeszcze go nigdy nie używałam, także zaraz zobaczymy, jak działa na rzęsach.
No pierwszych kilka ruchów jest naprawdę ok, ona nie jest taka mokra, więc rzęs nie skleja. I zachowuje się przyzwoicie już tak naprawdę przy pierwszym użyciu. I wiecie, że ja jestem raczej uprzedzona do maskar drogich, bo uważam, że wśród tanich naprawdę można znaleźć super hity. Ale słuchajcie, chyba ta jest naprawdę godna. Ok, i zobaczcie, tak wygląda jedna warstwa tego tuszu. No jest naprawdę ok. Bardzo ładnie uniesione i podkręcone te rzęsy. Wow! Ja nawet nie mam potrzeby klejenia sztucznych rzęs, bo naprawdę wyglądają dobrze. I mam też taką całkiem niezłą kontrolę nad tymi rzęsami. Mogę je rozdzielić, nawet jak się skleją. Tu nie ma tak, że wiecie, jeden fałszywy ruch jak przy Maybelline Sky High i macie błoto na rzęsach. Tylko można dokładać, modelować, unosić. No, to jest coś, powiem Wam szczerze. Naprawdę to jest coś. Ok, kochani, i tak prezentuje się tusz z oddali. Jedyne, czego się obawiam, to fakt, że może się szybko osypywać, dlatego że już tutaj mam jakąś drobinkę tego tuszu pod okiem. I on generalnie, jeśli chodzi o konsystencję, nie jest rzadki, jest raczej tuszem z tych gęstszych. W każdym razie bardzo ładnie te rzęsy podkręcił, pogrubił, może delikatnie nawet wydłużył. Ten efekt mi się podoba. Przejdziemy teraz do ust i przy zakupach w Sephorze dostałam miniaturkę Yves Saint Laurent, takiej pomadki Tatouage Couture Matte Stain w kolorze 16 i jestem ciekawa, jak zadziała. Kolor akurat pasuje mi do dzisiejszego makijażu. O, kolorek ładny. Może kupię pełnowymiarowe opakowanie, jeżeli mi się sprawdzi. Ja ten makijaż będę mogła dzisiaj ponosić na twarzy jakieś 4 godziny, 5, dlatego że jest już dosyć późno dzisiaj. Nie mogłam niestety wcześniej zacząć nagrywania, ale myślę, że to już nam coś powie o trwałości i tuszu, i podkładu, i też tej pomadki. No pomadka bardzo mi się podoba. Zarówno łatwość aplikacji, jak również pigmentacja. To, że zastyga, ciekawa jestem, jakie będzie miała wykończenie, jak już w pełni zastygnie. Ale no kolor jest naprawdę też przepiękny, więc jestem zadowolona. I makijaż jest już, moi drodzy, prawie gotowy. Spryskam go jeszcze nowością dla mnie, czyli mgiełką z Benefitu The POREfessional Super Setter. Ma być to Long Lasting Makeup Setting Spray, czyli ma utrwalić makijaż porządnie. Także sprawdźmy to. Jaka drobniutka jest ta mgiełka.
To mi się bardzo podoba. Subtelna jest i fajnie rozpyla ten produkt, że nie robią się takie kropy, ale w sumie mimo wszystko i tak kropa mi się zrobiła. Pozwolę jej odparować i zobaczymy, jak to będzie się prezentować. W każdym razie całkiem sympatycznie i pachnie. I ta mgiełka jest taka dosyć drobna. Myślałam, że nie pojawiają się takie rzeczy, ale mimo wszystko, ale szybko odparowało. Okej, makijaż mogę już oficjalnie uznać za skończony, więc podsumujmy sobie to, co wydarzyło się dzisiaj na mojej twarzy i zacznijmy od podkładu. Podkład to, przypomnę, pudrowy podkład z Fenty Beauty w kolorze 120. No i muszę Wam powiedzieć, że nie wygląda on najgorzej na twarzy, bo miałam gorsze sytuacje z podkładami, natomiast raczej nie wyprze moich ulubionych podkładów płynnych, dlatego że i lubi się osadzać trochę w porach, i suchawo wygląda na twarzy, i jednocześnie też ta aplikacja nie była super sprawna, dlatego że jednak to miejsce po miejscu trzeba tak docisnąć, dostemplować. Też żeby uzyskać optymalne krycie, no to nie wystarczy raz dotknąć, tylko trzeba kilka razy, żeby faktycznie tutaj coś pokryło. I jeśli chodzi też o jego wykończenie, no to miejscami wygląda wręcz tak trochę tłustawo, a w innych miejscach wygląda sucho. Podkreśla fakturę skóry, podkreśla pory, bo mam sporo kropek i na czole, i też na nosie widzę jakieś dziwne pory i na policzkach. Także no to nie jest podkład, który ma właściwości super wygładzające i na przyszłość raczej będę z niego korzystać jak po prostu z pudru z mocnym kryciem, a nie jako z podkładu w pudrze. No nie jestem jakoś wybitnie zachwycona, ale też nie jestem jednocześnie zaskoczona tym, że on tak na mojej twarzy wygląda, no bo tego mogłam się po prostu spodziewać. Przypomnę, że ja mam cerę normalną, czasami w kierunku suchej, ale w tym momencie jest fajnie wyprowadzona, też złuszczona ze zbędnego naskórka. Także naprawdę mogę powiedzieć, że jestem ze stanu swojej cery bardzo w tym momencie zadowolona, a mimo wszystko ten podkład wygląda tak no średnio, całkiem ok jak na pudrowy produkt, ale niewystarczająco dobrze jako podkład ogólnie. Jeśli chodzi zaś o rozświetlacz z Anastazji, no to chyba mogę określić go największą wtopą, porażką dzisiejszego odcinka, dlatego że no już teraz troszeczkę mniej drastycznie wygląda, bo jakby scalił się z resztą makijażu, no ale nadal jedyne, co ja w nim widzę, to ta bardzo intensywna złota poświata, a oprócz tego no nie ma w sobie niczego wyjątkowego. On ani nie błyszczy jakoś spektakularnie. Jedyne, co trzeba mu przyznać, to fakt, że nie podkreśla niedoskonałości aż tak bardzo, bo ma perłową formułę. Także kurczę, jestem zawiedziona, <laughs> bardzo zawiedziona, chociaż też mogłam się tego spodziewać, bo opinie w internecie były Różne, ale jednak więcej widziałam tych negatywnych. Jeśli chodzi o mydełko z Anastazji, to słuchajcie, zruszyły mi się te brwi w niektórych miejscach i nadal mam wrażenie, że one nie są takie stabilne jak po mydełku Lash Brow. Mam wrażenie, że tutaj duże znaczenie ma dociskanie tych brwi po nałożeniu tego mydła z Anastazji, po prostu trzeba je docisnąć i wtedy faktycznie przyczepiają się do skóry, bo w tych miejscach, gdzie miałam z nimi problem, no to po prostu docisnęłam i jest ok, ale z kolei przez to dociśnięcie one wyglądają już tak płasko i matowo, co też nie do końca mi się podoba. No nie jest to produkt idealny i to nie jest coś, na co się napalałam, że to będzie po prostu rewolucja, porzucę Lash Brow i już nigdy do niego nie wrócę. Nie, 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 to jest bardzo podobny produkt i słuchajcie, mam ochotę wręcz zestawić je obok siebie i powiedzieć, jakie są plusy i minusy każdego z nich i też sama to sprawdzić, bo no działa to jak Lash Brow, nawet powiedziałabym, że jest subtelniejsze, jeśli chodzi o utrwalenie od Lash Brow. Na pewno takim bardzo silnym aspektem dzisiejszego testu jest ta paletka Too Faced Let's Play i zupełnie się tego nie spodziewałam. W Sephorze tak spojrzałam na nią, mówię, no słodka, cute paletka, ale tak nie dawałam jej, wiecie, wielkich szans i nie spodziewałam się, że zrobi na mnie aż tak dobre dzisiaj wrażenie. No ale przepięknie zbudowałam nią oko, jest to paletka dosyć kompletna. Ten różowy beż mógłby być troszeczkę bardziej beżowy, natomiast reszta produktów, reszta tych kolorów jest super przemyślana. Możemy zrobić zarówno chłodniejszy, bardziej różowy makijaż, jak również cieplejszy, bardziej brzoskwiniowy. Dzisiaj wyszło mi coś pomiędzy i bardzo mi się ten makijaż podoba. I co do tego tuszu z Benefitu, no to faktycznie podoba mi się efekt, jaki powstał. Jest taki nawet powiedziałabym spektakularny, imponujący, jak na moje rzęsy i na to, ile one przeszły w życiu i jak bardzo dramatyczne historie różne w ostatnim czasie im się przytrafiały, na przykład przy zdejmowaniu sztucznych rzęs. Także zobaczymy na przestrzeni tych kilku godzin, czy coś się osypie, czy coś się odbije i dam Wam znać, bo możliwe, że no, ta maskara stanie się jedną z moich ulubionych. Pierwsza od dawna droższa maskara, która ma na to szansę. Także trzymam kciuki. Jeśli chodzi o pomadkę, to mamy tutaj taki satynowy mat, który troszeczkę się transferuje. Myślałam, że z racji tego, że jest to tatuaż w nazwie, to że nie będzie się przenosił, ale trochę ta pomadka jest po prostu plastyczna, bardziej niż się tego spodziewałam, ale może to i dobrze, bo nie będzie wysuszać, a zobaczymy, jak utrzyma się po kilku godzinach i czy faktycznie jest trwała i czy faktycznie na przykład będzie się zjadała, a pigment pozostanie. Zobaczymy, ile wspólnego ma ze swoją nazwą. Także to by było wszystko na ten moment. Widzimy się za kilka godzin z ostatecznym podsumowaniem, także do zobaczenia. Ok, kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Mamy godzinę 23:09, więc ten makijaż mam na twarzy jakieś 5 godzin, może nawet troszeczkę więcej. I właśnie przed chwilą przyjrzałam się sobie w lustrze. Tak jak widzicie, wyjadła się pomadka dosyć znacznie, razem z kolorem wewnątrz, natomiast kontur ust nadal nadzwyczaj dobrze się utrzymał, także gdybym mogła poprawić teraz usta, to spokojnie mogłabym to zrobić i śmigać w tej pomadce dalej. Jeśli chodzi o podkład, to tutaj sytuacja jest dosyć ciekawa, ponieważ on się trochę wyświecił w strefie T, w strefie policzka i w sumie wygląda nawet całkiem nieźle. To znaczy, to co wyglądało źle od początku, nadal źle wygląda, natomiast on się nie naruszył jakoś znacznie, nie powycierał. Tam, gdzie wyglądał ciastkowato, nadal wygląda ciastkowato, ale oprócz tego delikatnie się wyświecił i może można nawet o nim powiedzieć, że trochę lepiej <laughs> wygląda niż wcześniej, jeśli chodzi o wykończenie. Co do rozświetlacza, to mam wrażenie, że mam na policzku jedną wielką żółtą, albo może jak kto woli złotą plamę. No nie wiem, czy ja będę się przyjaźniła z tym rozświetlaczem, może w połączeniu z jakimś innym kolorem, jaśniejszym, tak żeby uzyskać równowagę, wtedy to może rozważę, bo on sam w sobie no po prostu jest ciemny i złoty. Mniejsza z tym, jeśli chodzi o makijaż oczu, no to cienie się utrzymały raczej bez zarzutu. Co do tuszu, no widzę niestety takie mikrodrobinki tego tuszu i na policzku, i tu pod okiem, i tutaj nawet. No niestety to jest tusz, który na bank będzie się osypywał. Skoro po takim przedziale czasowym się osypał, no to niestety będzie to robił. Ale plus jest taki, że nie odbił się tutaj na górze, więc może ta suchość jego sprawia, że będzie się osypywał, ale za to nie będzie się odbijał. Także z dwojga złego już chyba wolę, żeby się osypywał, niż odbijał. Także to by było tyle, jeśli chodzi o tusz. A co do brwi, no to względnie się utrzymały. Niektóre włoski, w szczególności tutaj na końcówce mojej brwi, poodstawały i się odkształciły. Ale generalnie nie jest źle i całkiem dobrze się to utrzymało. Bałam się, że się rozwichrzą, ale w sumie zostały na swoim miejscu. W każdym razie też przypomnę, że nie minęła jakaś zawrotna <laughs> ilość czasu. To jest po prostu jakieś 5 godzin, więc no w sumie dziwne by było, gdyby się rozwichrowały po takim czasie. Także to już by było, moi drodzy, wszystko na dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę. Dajcie mi znać, czy testowaliście już któryś z produktów z dzisiejszego testu, jak Wam się sprawdza, może macie jakieś swoje patenty na te produkty. Jestem bardzo ciekawa, bo może coś zrobiłam źle w niektórych przypadkach. Dajcie mi znać. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Ściskam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.